Kamińska Beata. Jesteś mądrością. Boże, jesteś mądrością niepojętą. Stworzyłeś nas na swoje podobieństwo. Lecz my, ludzie, tak Ciebie zawodzimy. A powinieneś w naszych sercach zawsze mieć pierwszeństwo. Na dowód, jak bardzo nas kochasz, oddałeś swojego Syna jedynego. A my tego uszanować nie umiemy. Żyjemy źle, nie pamiętając czasem tego. Dlatego wlej w nasze serca ciut tej mądrości, byśmy jak najszybciej się opamiętali. Przecież dajesz nam całe pokłady miłości i chcesz, abyśmy Ciebie każdego dnia poznawali. Moja skarbnico bezkresnej wiedzy, Tyś Alfą i Omegą na wieki wieków. Dla Ciebie nie ma niemożliwych rzeczy. Zacznijmy już dziś szukać Boga Ojca śladów.